Dzień dobry, cześć. Z tej strony Bartłomiej Achler, a to jest kolejny odcinek podcastu Prawo dla zdrowia, czyli podcastu o prawie dla właścicieli, menadżerów i pracowników placówek medycznych. Nie słyszeliśmy się jakiś czas, więc pozwól, że przypomnę, że informacje i wskazówki związane z prawnymi aspektami wykonywania działalności leczniczej znajdziesz w newsletterze Legalny Gabinet. Link znajdziesz w opisie tego odcinka. Jeżeli potrzebujesz dokumentów prawnych do swojej placówki, zajrzyj z kolei do sklepu prawodlazdrowia24.pl, gdzie znajdziesz m.in. wzory umów, regulaminów, dokumentacji RODO oraz innych dokumentów niezbędnych przy prowadzeniu placówki medycznej. Jeszcze jedna ważna informacja. Jeżeli słuchasz tego odcinka w październiku 2025, a konkretnie w pierwszej połowie października, a jeszcze bardziej konkretnie pomiędzy 8 a 16 października, to właśnie w tych dniach trwa sprzedaż jedynego w Polsce kursu online o zakładaniu własnego podmiotu leczniczego, czyli Szkoły Pierwszego Pacjenta. Jest to program składający się z 60 lekcji wideo, łącznie 9 godzin nagrań, w którym prowadzę uczestników krok po kroku przez cały proces tworzenia własnej, prywatnej placówki medycznej. Oprócz lekcji wideo, kurs zawiera również kilkanaście wzorów dokumentów prawnych, checklisty, materiały od partnerów. W pierwszej sprzedaży do programu dołączyło 75 osób, a obecnie trwa sprzedaż drugiej edycji. Pełną agendę kursu wraz z przykładowymi lekcjami znajdziesz na stronie szkolapierwszegopacjenta.pl. Link znajdziesz w notatkach do odcinka. I na zakończenie ogłoszeń. Jeżeli ten odcinek uważasz za wartościowy, prześlij go proszę swoim znajomym, którym może się on przydać, lub podziel się nim w swoich social mediach. Wystaw też ocenę w aplikacji, w której go słuchasz, czyli na przykład w Spotify czy Apple Podcast. Dzięki temu będzie mi łatwiej docierać do kolejnych słuchaczy. Skoro formalności mamy już za sobą, możemy zaczynać. W tym podcaście raczej unikam treści o charakterze, nazwijmy to newsowym. Staram się, by były to raczej materiały uniwersalne i zachowywały aktualność jak najdłużej, co w zmieniającej się rzeczywistości prawnej nie jest zadaniem prostym. Czasami jednak pojawiają się takie zmiany lub takie propozycje zmian w przepisach, które zasługują, by poświęcić im nieco więcej uwagi. Tak było m.in. z ustawą Kamilka i standardami ochrony małoletnich, o którym mówiłem w odcinku numer 23. W tym odcinku natomiast na tapet weźmiemy nawet nie ustawę, lecz projekt ustawy, a chodzi o tak zwany lex szarlatan, czyli projekt ustawy zmieniającej ustawę o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta. Jej głównym założeniem jest, jak czytamy w uzasadnieniu projektu, Zwiększenie poziomu przestrzegania praw pacjenta oraz przeciwdziałanie szkodliwym i niebezpiecznym dla zdrowia i życia ludzkiego praktykom przez modyfikację, uzupełnienie lub uregulowanie nowych zadań i kompetencji Rzecznika Praw Pacjenta. Jak zapewne wiesz, jednym z podstawowych, tych takich najbardziej fundamentalnych praw pacjenta jest prawo do świadczeń zdrowotnych zgodnych z aktualną wiedzą medyczną. Jakkolwiek żaden akt prawny nie definiuje, czym jest aktualna wiedza medyczna, no to generalnie przyjmuje się, że stanowi ona rezultat badań naukowych, jest zweryfikowana naukowo i to właśnie ta naukowa weryfikacja następuje na przykład w przeprowadzanych badaniach klinicznych, no ale nie tylko, bo również na podstawie innych wiarygodnych i rzetelnych dowodów naukowych. Stąd właśnie silny związek pojęcia aktualna wiedza medyczna z tak zwaną medycyną opartą na dowodach, czyli evidence-based medicine. Naczelna Rada Lekarska, a ściślej Komisja Etyki NRL, w komentarzu do nowego kodeksu etyki lekarskiej definiuje aktualną wiedzę medyczną jako wiedzę z zakresu nauk medycznych, która została wygenerowana i zweryfikowana w procesie badawczym zgodnym z najbardziej godnymi polegania metodami naukowymi, dzięki czemu opiera się ona na wiarygodnych dowodach. Jest to wiedza nie tylko pozyskiwana przez osoby wykonujące zawody medyczne w toku kształcenia przeddyplomowego czy podyplomowego, ale również wytyczne, standardy, rekomendacje opracowane przez towarzystwa naukowe. Oczywiście musi być to wiedza nie tylko zweryfikowana naukowo, ale musi też spełniać bezwzględny warunek aktualności, stąd też m.in. ustawowy obowiązek ciążący na lekarzach, pielęgniarkach czy fizjoterapeutach dotyczący kształcenia ustawicznego i stałego aktualizowania wiedzy i umiejętności. W ostatnich latach mogliśmy zaobserwować prawdziwy wysyp praktyk niezgodnych z aktualną wiedzą medyczną oraz świadczeń udzielanych przez osoby nieposiadające ani wykształcenia medycznego, ani wymaganych kwalifikacji czy kompetencji. Zgodzimy się chyba, że są to działania, które mogą stwarzać istotne ryzyko dla pacjentów, którzy niekiedy rezygnują z medycyny tzw. konwencjonalnej na rzecz szeroko pojętego leczenia alternatywnego, które z leczeniem i dbałością o dobro pacjenta często nie mają zbyt wiele wspólnego. I to mówiąc bardzo oględnie. Równocześnie jednak katalog środków prawnych umożliwiających skuteczną, no i tu właśnie podkreślę, skuteczną walkę z takimi praktykami, był zdecydowanie niewystarczający. Stąd też pomysł na wprowadzenie nowych instrumentów, które w założeniu mają sprzyjać walce z tak zwaną szarlatanerią. Stąd też właśnie potoczna nazwa projektu ustawy, który w czerwcu 2025 roku trafił do konsultacji publicznych i który zawiera kilka projektowanych zmian, które to zmiany nie tylko mają w założeniu pomóc w walce z pseudomedycyną, ale mogą znacząco wpłynąć również na funkcjonowanie placówek medycznych. I właśnie o tych zmianach sobie porozmawiamy. Zacznijmy od zmiany numer 1.
czyli od przyznania Rzecznikowi Praw Pacjenta prawa do nałożenia na placówkę obowiązku usunięcia skutków naruszenia zbiorowych praw pacjenta, również w sytuacji zaniechania stosowania tych praktyk. O co chodzi? Obecnie, jeśli Rzecznik Praw Pacjenta stwierdzi, że placówka stosowała praktyki naruszające zbiorowe prawa pacjentów, ale już ich nie stosuje, na przykład przestała stosować w toku postępowania, no to rzecznik w takiej sytuacji nie ma prawa zobowiązania placówki do usunięcia powstałych skutków stosowania tych niedozwolonych praktyk. Może co najwyżej stwierdzić, że placówka X stosowała praktyki naruszające zbiorowe prawa pacjenta, ale zaniechała ich stosowania. I tyle. Czym jednak w ogóle są te zbiorowe prawa pacjenta i o jakie naruszenia chodzi? No generalnie są to bezprawne, zorganizowane działania podmiotów udzielających świadczeń zdrowotnych, które mają na celu pozbawienie pacjentów praw lub ograniczenie tych praw. Przekładając to troszeczkę na język polski, chodzi o sytuację, gdy działalność placówki w jakimś zakresie zagraża grupie pacjentów jako całości. Nie chodzi o pojedyncze przypadki naruszeń praw konkretnej osoby, konkretnego pacjenta, tylko ogólnie o takie praktyki, które zagrażają ogółowi pacjentów danej placówki. Przykładami takich praktyk są na przykład naruszenie prawa pacjenta do świadczeń udzielanych w odpowiednich warunkach higienicznych i sanitarnych, czyli jakieś rażące uchybienia sanitarne czy higieniczne w placówce. Pobieranie opłat za wydanie dokumentacji medycznej w niewłaściwej wysokości, udzielanie świadczeń niezgodnych z aktualną wiedzą medyczną, naruszenie praw do poszanowania godności i intymności pacjenta. To są właśnie przykładowe naruszenia tak zwanych zbiorowych praw pacjenta. Ale wracając do sedna. Obecnie jest tak, że jeżeli placówka przed wydaniem decyzji przez Rzecznika Praw Pacjenta zaniechała tych niedozwolonych praktyk, czyli poprawiła swoją działalność, nie może rzecznik zobowiązać placówki do usunięcia skutków tychże naruszeń. Może co najwyżej stwierdzić, o czym wspomniałem wcześniej, że dana placówka stosowała praktyki niedozwolone, ale zaniechała ich stosowania, czyli jest już ok. Nie może rzecznik zobowiązać takiej placówki do usunięcia skutków tych wcześniejszych naruszeń. Po zmianach natomiast rzecznik będzie mógł to zrobić, będzie mógł zobowiązać podmiot do usunięcia skutków naruszeń, nawet jeżeli poprawiła ona już swoją działalność i nie stosuje tej niedozwolonej praktyki. Usunięcie skutków może polegać na bardzo różnych działaniach, czyli na przykład na zwrocie nienależnie pobranych opłat, na dokonaniu zmian w regulaminach czy procedurach placówki, na przykład złożeniu oświadczeń, czyli przeproszeniu pacjentów. Katalog tych działań nie jest zamknięty. To jest zawsze pozostawione decyzji rzecznika. Co istotniejsze, podmiot będzie miał obowiązek zawiadomienia rzecznika o tym, jakie działania podjął i musi to zrobić w określonym przez rzecznika terminie. Jeżeli nie podejmie tych działań, wówczas naraża się na karę pieniężną w wysokości nawet do 1 miliona złotych. Zgodzisz się chyba, że może być to dość skuteczny środek mobilizujący dla właścicieli placówek. Kolejna zmiana, czyli zmiana numer 2, również związana jest z karą pieniężną. Obecnie Rzecznik Praw Pacjenta ma bardzo ograniczone możliwości nakładania kar na placówki medyczne. W przypadku stwierdzenia naruszeń nie może on nałożyć kary pieniężnej z automatu. Może to zrobić dopiero, gdy podmiot nie wykona jego decyzji, czyli na przykład nie podejmie działań nakazanych przez rzecznika w decyzji. Obecnie kara ta może wynieść maksymalnie 0,5 miliona złotych, natomiast po zmianach granica ta wzrośnie dwukrotnie do miliona złotych. Co więcej, Rzecznik Praw Pacjenta będzie mógł nałożyć karę nie tylko za niewdrożenie nakazanych przez rzecznika działań, ale już za samo stosowanie praktyk naruszających zbiorowe prawa pacjenta. I taka kara może sięgać właśnie nawet miliona złotych. Co prawda rzecznik będzie jedynie mógł, a nie musiał taką karę nałożyć, to jednak zyskuje on bardzo taką skuteczną i poważną broń w zwalczaniu praktyk naruszających prawa pacjenta. Najistotniejszą jednak zmianą, jaką niesie lex szarlatan, jest jednak wprowadzenie kategorii tak zwanej praktyki pseudomedycznej. No i tu będzie kilka kategorii czynów należących właśnie do tej grupy. Taką praktyką pseudomedyczną będzie podejmowanie działań służących zachowaniu, ratowaniu, przywracaniu czy poprawie zdrowia, czyli po prostu udzielanie świadczeń zdrowotnych przez osobę niewykonującą zawodu medycznego. Tego rodzaju działania będą zastrzeżone wyłącznie dla osób wykonujących zawody medyczne, czyli lekarzy, pielęgniarek, fizjoterapeutów, ratowników i przedstawicieli innych zawodów medycznych. Po drugie, praktyką pseudomedyczną będzie również oferowanie metody nie będącej świadczeniem zdrowotnym, a której przypisuje się właściwości takiego świadczenia lub sugerowanie, że zastosowanie właśnie takiej metody wyklucza potrzebę tego konwencjonalnego leczenia. Mamy więc tutaj typowy przykład działań, które można właśnie określić jako pseudomedycynę, czy wręcz, mówiąc mocniej, szarlatanerię. Wprowadzanie pacjentów w błąd, obiecywanie im korzyści zdrowotnych przez tak zwaną medycynę niekonwencjonalną, czy zwaną również alternatywną, z równoczesnym kwestionowaniem zweryfikowanych naukowo metod leczniczych i diagnostycznych, To będzie właśnie uznane za praktykę pseudomedyczną. Po trzecie, praktyką pseudomedyczną będzie również wykonywanie działalności leczniczej, to znaczy udzielanie świadczeń zdrowotnych bez wpisu do RPWDL, do rejestru podmiotów wykonujących działalność leczniczą. Jak wiesz z innych odcinków podcastu, wykonywanie działalności leczniczej możliwe jest wyłącznie po uzyskaniu wpisu do rejestru podmiotów wykonujących działalność leczniczą i wykonywanie takiej działalności bez wpisu do RPWDL było i nadal pozostanie wykroczeniem. Natomiast teraz dodatkowo będzie uznane również za praktykę pseudomedyczną, a co za tym idzie? Rzecznik będzie mógł stosować środki takie same jak w przypadku innych praktyk pseudomedycznych, o czym za chwilę. Kolejna kwestia wiąże się z publicznym promowaniem pseudomedycyny. Przede wszystkim internet, ale również media tradycyjne pełne są treści promujących działania i metody sprzeczne z aktualną wiedzą medyczną. Często w połączeniu z kwestionowaniem osiągnięć medycznej wiedzy naukowej. Obecnie żaden organ w zasadzie nie ma żadnych skutecznych instrumentów pozwalających skutecznie właśnie zwalczać tego rodzaju praktyki. Zwłaszcza że osoby rozpowszechniające i promujące takie działania często nie wykonują zawodów medycznych i nie podlegają odpowiedzialności zawodowej przed organami samorządu zawodowego, np. lekarskiego. Po wejściu w życie nowych przepisów, jeżeli oczywiście zostaną one uchwalone, po wejściu w życie lex szarlatan, rozpowszechnianie i promowanie praktyk sprzecznych z aktualną wiedzą medyczną, jeżeli będzie to zagrażało życiu lub zdrowiu, a także publiczne kwestionowanie metod aktualnej wiedzy medycznej, będą to działania uznane za praktyki pseudomedyczne, jeżeli będą służyć osiąganiu korzyści majątkowych lub osobistych. Rzecznik Praw Pacjenta zyska więc bardzo konkretny oręż w walce na przykład z różnego rodzaju influencerami, właścicielami kanałów na YouTubie czy profili w social mediach, promującymi działania sprzeczne z aktualną wiedzą medyczną i kwestionującymi jej skuteczność. Wszystkie te praktyki pseudomedyczne będą zakazane. Rzecznik będzie mógł wszcząć postępowanie przeciwko placówkom lub osobom dopuszczającym się tych praktyk, a następnie zakazać ich stosowania. Będzie również mógł nałożyć karę do 1 miliona złotych za ich stosowanie. Co więcej, rzecznik będzie mógł nakazać publikację decyzji w całości lub w części, więc wiadomo, że wizerunkowi ukaranej placówki z pewnością taka publikacja nie pomoże. No i jeszcze jedno, o ile samo stosowanie praktyki pseudomedycznej Może, ale nie musi zakończyć się karą pieniężną, o tyle już w przypadku zignorowania decyzji i niepodjęcia działań nakazanych przez Rzecznika Praw Pacjenta, rzecznik obligatoryjnie, obowiązkowo nałoży karę w wysokości nawet do 1 miliona złotych. Kara ta będzie mogła być nakładana wielokrotnie, aż do czasu zaniechania stosowania danej praktyki pseudomedycznej. Jak więc widzisz, pomimo że zasadniczym celem ustawy jest walka z tak zwaną pseudomedycyną, to jednak rozwiązania w niej przewidziane wywrą istotny wpływ również na działalność placówek medycznych, które z tak zwaną medycyną alternatywną czy niekonwencjonalną wcale niekoniecznie muszą mieć cokolwiek wspólnego. Wprowadzenie możliwości nakładania kar już za sam fakt stwierdzenia praktyki naruszającej zbiorowe prawa pacjenta, czy stwierdzenia działań spełniających kryteria tzw. praktyki pseudomedycznej, to wszystko są bardzo silne potencjalnie instrumenty, które mogą pozwolić Rzecznikowi Praw Pacjenta dość mocno ingerować w działalność podmiotów wykonujących działalność leczniczą. Oczywiście nie wiadomo, jaki ostatecznie kształt przyjmie ustawa. Będę na pewno ten temat śledził, ponieważ jest on istotny z punktu widzenia placówek medycznych oraz osób wykonujących zawody medyczne. Zachęcam Cię w tym miejscu do zapisu na newsletter LegalnyGabinet. Na pewno będę w nim informował o ostatecznym kształcie ustawy i przedstawiał swoje rekomendacje do wdrożenia w funkcjonowaniu placówek medycznych. Zupełnie inną kwestią jest natomiast to, na ile te propozycje i nowe instrumenty, które być może zyska Rzecznik Praw Pacjenta, rzeczywiście pomogą wyeliminować albo przynajmniej ograniczyć rzeczone praktyki pseudomedyczne. O ile bowiem zasadniczo kierunek zmian oceniam pozytywnie, to jednak diabeł zawsze tkwi w szczegółach, a w przypadku tego rodzaju rozwiązań nawet nie tyle w szczegółach, ile w praktyce działania zarówno samego Rzecznika Praw Pacjenta, jak i sądów administracyjnych, które będą tę działalność rzecznika kontrolować na ścieżce odwoławczej. Bo pamiętaj, że każda decyzja Rzecznika Praw Pacjenta, czy to o stwierdzeniu praktyki pseudomedycznej, czy o stwierdzeniu praktyki naruszającej tzw. zbiorowe prawa pacjenta, podlega zaskarżeniu do sądu administracyjnego. Również zatem i w tym przypadku musimy zaczekać na praktyczną realizację tych proponowanych przez ustawodawcę rozwiązań. W tym odcinku podcastu to tyle. Dziękuję Ci serdecznie za jego wysłuchanie i do usłyszenia wkrótce. Cześć.